Te magiczne urodzinowe życzenia to super zabawa! <laughs> Nie mogę się doczekać, aż wymyślę, jakie będzie moje następne życzenie. O co by tu poprosić?
O nie!
To brzmiało jak głos Karolka. Powinienem sprawdzić, czy wszystko u niego w porządku. Cześć, Karolku. Czy wszystko w porządku?
Nie, Tomku, nic nie jest w porządku. Przez przypadek upuściłem moją skrzynię do wody, a potrzebuję ją odzyskać.
Cóż, może ja ci pomogę.
Doceniam twój zapał, Tomku, ale niby jak? Z tego co wiem, lokomotywy nie potrafią pływać.
A co, jeśli nie byłbym lokomotywą, a łodzią podwodną? Chcę się stać łodzią podwodną.
Tomek, łódź podwodna? Dziękuję.
Cieszę się, że mogę pomóc. Znajdę skrzynię i zaraz wrócę. O! Witajcie, małe rybki. O, tu jesteś. O nie! Skrzynia zaplątała się w wodorosty. Będę potrzebował pomocy. Ha! Udało im się! Mam ją!
Tak jest. Zadanie wykonane. Nie udałoby mi się bez ciebie, Tomku.
I bez pomocnych rybek. Nie ma sprawy. Miłego dnia, Karolku.
A, Tomku, jeszcze jedno. Wszystkiego najlepszego!